Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam na odcinek z cyklu Otwieramy, ponieważ bardzo dawno nie otwieraliśmy żadnych paczek z AliExpress, także serdecznie zapraszam do oglądania. Jak widzicie, mamy dzisiaj naprawdę sporo przesyłek do otworzenia, z czego się mega cieszę. I właśnie zrobimy tak, że odłożę część na bok i będziemy sobie po kolei otwierać. O ile się nie mylę, tych przesyłek jest 10, więc no naprawdę sporo. Ale już powiem Wam, że tak się nie mogłam doczekać, aż coś przyjdzie i będę mogła otwierać razem z Wami. Także zabieramy się do roboty i pierwsza przesyłka jest taka dosyć płaska, ale ciężka. I otwieramy. I tak, <laughs> zamówiłam sobie parę takich śmiesznych gadżetów. I tutaj jest jeden z nich. I jest to otwieracz do butelek w kształcie karty, asa. I jest metalowy, więc jest fajny, taki ciężki. I spoko w sumie sprawa, żeby włożyć tutaj w kuchni do szuflady i ładnie to wygląda i użyteczne, <laughs> także tak to się prezentuje. Oczywiście standardowo wszystkie linki będziecie mieli na dole, także tę rzecz odkładam, biorę kolejną przesyłkę i tutaj co my tutaj mamy? Wiem, co tutaj jest. Wiem, co tutaj jest i może to wywołać odrobinę kontrowersji, natomiast ja to kupiłam w pewnym celu, a mianowicie jest to a la Pandora. I ja bym bardzo chciała zrobić porównanie z Pandorą prawdziwą, żeby pokazać właśnie, na czym polega różnica, że to widać, ja już widzę gołym okiem, <laughs> że to nie jest dobrze wykonane, ale tak stwierdziłam, że zamówię, żeby zobaczyć, jak to w ogóle wygląda, jak to jest wykonane i żeby właśnie sobie porównać, żeby zrobić może jakiś taki filmik porównawczy, więc koniecznie dajcie mi znać, czy chcielibyście takie coś obejrzeć. W każdym razie jest ona dosyć ciężka. Łańcuszek przypomina właśnie ten taki prawdziwy, że tak powiem. I ma sporo koralików, także w Pandorze byśmy naprawdę sporo zapłacili za nią, a ja dałam chyba 13 zł. No ale tak jak mówię, koniecznie mi napiszcie na dole, czy chcielibyście taki film. Także to jest kolejna rzecz. Następna przesyłka to coś, na co też długo już czekałam, bo stwierdziłam, że chciałabym sobie urozmaicić moje torebki i właśnie zamówiłam sobie kilka puszków i to jeden z nich. I jest to puszek w kolorze czarnym. Jak się naprostuje, to będzie fajnie wyglądał i nie ma żadnej takiej, żadnego takiego typowego, jak to się nazywa, haczyka do zaczepienia, wiecie, o co mi chodzi. Tylko coś tego typu. W sumie to i nawet fajna sprawa, bo będzie pasować i do srebrnych, i do złotych elementów na torebce. Więc tak wygląda. Jak go naprostuję, myślę, że będzie spoko i do czarnej torebki będzie bardzo fajnie się prezentował. Zresztą nie tylko do czarnej. I tutaj tyle, tak, bo zamówiłam kilka, ale widocznie od innych osób. Następna przesyłeczka jest troszkę większa.
I też już wiem, co jest, bo po prostu po kształcie wiem. I jest to też coś, co bardzo chciałam mieć. Zobaczymy, czy nic się z tym nie stało. Okej. Więc otworzymy sobie. I to, słuchajcie, jest taki akrylowy pojemniczek na patyczki do uszu. I wygląda on w ten sposób. Tutaj wsypujemy sobie patyczki i tutaj nam, wiecie, tak wychodzą, możemy sobie po nie sięgnąć i moim zdaniem wygląda to bardzo fajnie i to jest naprawdę fajnie wykonane. Nic się tym tutaj widzę, że nie stało podczas podróży. Ładnie wygląda. Myślę, że na toaletce również będzie fajnie się prezentować, więc no, powiem Wam, że jestem bardzo zadowolona. I nie wydaje się to być takie liche, <laughs> tylko naprawdę fajne. Tutaj właśnie otwieramy, możemy wsypać te patyczki i mamy taki bardzo ładny organizer na toaletkę. Także to jest kolejna rzecz. I teraz tutaj mamy jakąś paczuszkę, coś drobnego. Ja też pozamawiałam sobie troszkę takich różnego rodzaju pędzelków. I właśnie to jest jeden z nich. I chciałam coś takiego do torebki, żeby mieć do różnego rodzaju pomadek. I właśnie mam taki zwyczajny, przeźroczysty, zamykany, bo jak wiecie, no pomadki mogą brudzić, błyszczyki, pomadki. I tutaj mamy właśnie taką końcówkę spiczastą. To kosztowało grosze, oczywiście wszystkie linki będą na dole. Więc to jest następna rzecz. Teraz również coś takiego sztywnego. I również mamy pędzelki. I tutaj sobie zamówiłam taki zestaw pędzelków, właśnie fajny do podróży. Zobaczcie. Mamy tutaj 4 pędzelki, taki powiedzmy do pudru. No i tutaj w zależności od tego, gdzie chcecie, do czego chcecie używać, ja uważam, że pędzle można używać tak, jak nam się to podoba, niekoniecznie zgodnie z ich przeznaczeniem, bo każdy lubi inne pędzle do oczu, do ust i tak dalej, więc... Ale fajne są, powiem Wam, nie są takie bardzo maleńkie jak niektóre, tylko takie, no nawet spore. Moim zdaniem bardzo ładne i fajny jest ten kolor i takie właśnie miedziane wykończenie. Więc tak one wyglądają. To naprawdę nie było drogie, to kosztowało może z 5 zł, więc uważam, że się opłacało. I teraz kolejna przesyłeczka. Cosmetic Brush, czyli też coś do toaletki. <laughs> A, i tutaj również mamy właśnie takie pędzelki podobne, tylko z jakimś takim wzorkiem i również są większe, tego typu właśnie, chociaż nie, troszkę inne, zobaczcie. Zobaczcie, zupełnie inne w zasadzie. Tutaj mamy jeszcze taką gąbeczkę i mamy Do rozczesywania rzęs. I taka szczoteczka może do brwi, więc spoko. Więc będę miała teraz takie dwa małe zestawy. No mówię, to jest mega też do torebki. Coś tam chcemy sobie poprawić w ciągu dnia, no przecież nie będziemy ze sobą nosić całej toaletki. <laughs> Okej, kolejna przesyłka i to chyba pierwsza, która jest w tej pomarańczowej, charakterystycznej kopercie bąbelkowej. I tutaj mamy taką szczoteczkę, taki pędzelek do podkładu. Zobaczcie, jak to wygląda. Fajny kształt, dobrze się trzyma w dłoni. Mam nadzieję, że będzie też spełniać swoją funkcję, że fajnie będzie się nakładać podkład. Tutaj widzę, jakieś włoski odstają, no ale niestety, no to nie jest, wiecie, to nie jest jakaś mega, mega jakość, chociaż te włoski tutaj są bardzo przyjemne i miłe. Więc tak wygląda z bliska. Jest trochę mała, ale zobaczymy, jak będzie się sprawdzać. Więc cieszę się. Lubię takie rzeczy na przetestowanie, tym bardziej, że naprawdę to nie jest drogie. Można sobie zobaczyć, przetestować, bo czasami kupowanie jakichś super ekstra drogich rzeczy po to tylko, żeby przetestować, to moim zdaniem nie ma sensu, bo może nam się zupełnie nie sprawdzić. Kolejna paczuszka. Napisane, że priorytet. I tutaj mamy pędzelki, które ja już kiedyś zamawiałam. I one są bardzo fajne do oczu, do rozcierania i wzięłam takie dwa zestawy. Więc tak wyglądają. I różowe z takim srebrnym wykończeniem. Moim zdaniem są bardzo fajne i one też naprawdę nie są drogie, więc jeżeli szukacie pędzelków właśnie, żeby zacząć przygodę z malowaniem, to polecam Wam te, żeby po prostu nie przepłacać, żeby sobie poćwiczyć. A włosie jest naprawdę miękkie i fajne, więc uważam, że warto. Ok. I ostatnia przesyłka, w której nie wiem, co jest. <laughs> Będzie to zarówno niespodzianka dla mnie, jak i dla Was. Także już otwieramy. I tutaj, jak widzicie, mamy zabezpieczone to jeszcze w tej gąbeczce. Aha, no to jest coś do kuchni. Tylko że ja myślałam, że to będzie trochę większe, bo to miało być do odcedzania makaronu bodajże, ale to jest w ogóle plastik, słuchajcie, więc ja nie wiem, czy to się do czegokolwiek nada. Nie wiem, myślałam, że to może będzie silikonowe, gumowe, ale tak to wygląda. No zobaczymy, zobaczymy. Postaram się też Wam oczywiście wstawić link. Myślę, że jeszcze znajdę te rzeczy, bo zamawiałam je niedawno. Także to wygląda tak <laughs> i w linku możecie zobaczyć, jak się tego używa. No i to by było na tyle. Koniecznie dajcie mi znać, co sądzicie o tym filmie. Jeżeli Wam się podobało, to standardowo proszę o łapkę do góry. Zachęcam Was także do tego, żebyście subskrybowali mój kanał, żebyście byli ze mną na bieżąco. Tymczasem żegnam się z Wami i do zobaczenia w kolejnym filmie.